Małgorzata Tomaszewska mówi Faktowi, jakim będzie Maciek Kurzajewski. Skłóceni ze sobą byli małżonkowie Maciej Kurzajewski, 49 litrów, i Paulina Smaszcz, 49 litrów. Przecinek już niedługo mają cieszyć się z powiększenia rodziny. Tatą zostanie ich starszy syn Franciszek. Kurzajewski i Smaszcz będą więc mieli wreszcie powód do zakopania topora wojennego po awanturach związanych z zaręczynami Macieja z Kasią Cichopek, 40 litrów. Kropka. A jakim dziadkiem będzie Maciej? Oto Fakt postanowił spytać koleżankę z pracy Macieja. Żona Franciszka Kurzajewskiego jest w ciąży. Z tego bardzo cieszy się Paulina Smaszcz. Ponieważ marzyła o roli babci. Będzie miała wnuczkę. Dziennikarka potwierdziła tę szczęśliwe informację. Co prawda termin porodu jest jeszcze dość odległy. Ale narodziny wnuczki będą idealnym prezentem na jej 50 urodziny w lutym przyszłego roku. Tak, to prawda. To najpiękniejszy prezent na 50 urodziny, jaki mogłam sobie wymarzyć. Musimy być jeszcze ostrożni, bo termin jest dopiero za jakiś czas, ale ja już jestem cała w skowronkach, wyznała w świecie gwiazd. Tymczasem przyszły dziadek, czyli Maciej Kurzajewski, odmówił komentarzy na temat życia swojego syna w mediach. Zaznaczył, że i Franciszek go o to poprosił. Nie komentuję życia prywatnego mojego i mojej rodziny, również na prośbę mojego syna, powiedział Maciej. Informacja o tym, że przystojny i młody, jak na dziadka, Kurzajewski będzie miał wnuczkę, zadziwiła koleżankę Macieja z Pytania na śniadanie, Małgorzatę Tomaszewską. Jestem w lekkim szoku, ale to wspaniały facet i mężczyzna, choć rodzinnie go nie znam. Jest bardzo inteligentnym człowiekiem, o dużej wiedzy i profesjonalistą, więc na pewno wiele może nauczyć małego człowieka. A nowe życie zawsze jest piękne, mówi nam Małgorzata Tomaszewska, jedna z prowadzących Pytania na śniadanie. Pies, z powodu którego Smaszcz atakowała Kurzajewskiego, polubił Cichopek. Smaszcz zasugerowała, że Kurzajewski wydał ich psa. Maciej pokazuje pupila, a była żona odwiedza jego mamę i atakuje dalej. Skrzynecka jest hejtowana za wygląd. Zapewnia, że mężowi się podoba. Gdyby pragnął mieć żonę XS-kę. Cudzysłów.